Witam w dzisiejszym odcinku. Dziś zrecenzuję telefon Nokia 1620. Z przodu widać głośnik od rozmów, logo Nokia, wyświetlacz, klawisze oraz logo operatora. Z tyłu znajduje się tylko kolejne logo Nokia. Z prawej jak i z lewej strony nie ma nic. U góry ujrzymy głośnik oraz czubek antenki. U góry ujrzymy głośnik oraz czubek antenki. Telefon został wykonany w całości z plastiku, lecz klawisze są z gumy, która pod wpływem czasu żółknie. Bateria niklowo-metalowo-wodorkowa, pojemność nieznana. Procesor to jednostka o nieznanej nazwie. Wyświetlacz jest monochromatyczny oraz wyświetla dwie linie. System to wytwór o nieznanej nazwie. Telefon nie ma funkcji multimedialnych. Komunikacja może odbyć się poprzez rozmowy lub SMS-y. Dziękuję za obejrzenie w całości. Jeśli film się spodobał, daj łapkę i subskrypcję z dzwonkiem.